Proszę pana, bank odmówił mi kredytu. Chciałbym oczyścić mój raport BIK. Oczywiście, nie ma problemu. Za każdy wyczyszczony wpis poproszę o 1000 zł. Czy naprawdę musisz płacić za to? Myślisz, że potrzebujesz płatnej usługi do czyszczenia BIK-u? Mylisz się. W dzisiejszych czasach wszystko możesz zrobić samodzielnie, bez wydawania pieniędzy. Pokażę Ci, jak to zrobić. Posłuchaj i zostaw obserwację. Po pierwsze, załóż sobie konto na stronie bik.pl. To zupełnie darmowe. Następnie zaloguj się i przejdź do zakładki Wiadomości. Z tej podstrony będziesz miał możliwość wysłania bezpośredniej wiadomości do BIK-u. Wybierz pozycję dotyczącą zgód w BIK-u, wypełnij i poproś o usunięcie konkretnego wpisu. W większości przypadków BIK odpowie, czy i jak można to zrobić. Jeśli jakiś wpis nie może być usunięty, to i tak dowiesz się o tym od BIK-u, a nie od płatnego doradcy. Zatem pamiętaj, nie daj się naciągnąć na płatne usługi czyszczenia BIK-u.